Dobra, zaparkowane u wroga pod kolejnym placem. Passat nie do sprzedania na tym parkingu, jak sądzę. Ale zaobserwowałem, idę chodnikiem, bo zaobserwowałem sytuację, która... Mam nadzieję, że kamera... Wszędzie kamery. Owczarki niemieckie, kamery, wszystko tu jest, kuźwa. Czekaj, czekaj, wejdę na główną, no. Oszlak. <clears throat> No nic, stoję pół godzinki. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy takiego interesującego. Chyba że tu jest zakaz parkowania busów, bo... No kuźwa, kolejny. Może tu jest trzy i pół tony. Jestem w lekkiej panice. Graficiarze już tu byli. Wbijam na placyk, umiłowani. O skurwisyn. Ciekawe, czy by sprzedał. El Toro. Przekoń. Zadzwoniłem do Alika. Mówię, żeby do niego napisać na Whatsappie, bo jego dzisiaj w pracy nie ma, bo kupił samochodów piętnaście. I ten jest kupiony wczoraj. Zwyczajnie jeszcze jest niewyceniony, niewysprzątany i w ogóle jest wielka niewiadoma o tym Audi. Napisałem na Whatsappie, mam mi do dwudziestu minut odpisać, co się z tym towarem dzieje. I taki popuczony z każdej strony, no chyba że za trzy tysiące to da się to popuczenie i znieść. Tutaj boisko jest za placykiem. Którąś sobotę, jak byłem z widzami, to aż podbiegłem z radością, bo tacy dwunastolatkowie ciupali na boju w gałę, a wręcz można powiedzieć haratali w gałę, a nasi mieli turniej. Nasi mieli turniej wtedy w sobotę, a stary był na placach u panu Walików. Poliftowa jeszcze się trafiła, ale poliftowa będzie droższa niż nam się wszystkim wydaje. No i czekamy na info od pana Alika. Niestety zadzwoniłem i przekracza nasz budżet do siedemset euro. Gdyby tam trzysta widz mówi, to by dościubał, bo świetnie ma żonę upos- uposażoną. Nie no, żartuję. Ale siedemset to jest sporo. Co jeszcze lakierność, tylny zderzok. O, z panoramą. trzysta by jeszcze uzbierał, ale niestety siedemset to jest zbyt wiele. W brązie. Jak wiadomo, dziewczyny lubią brąz, ale bez przesady.
Golf kombi. Już patrzymy do środka. Manualna. Roczek pański czternasty. Ciut za stary. Widzu marzy o kolor piękny. A, drzwi. No, pewno tanio, ale widzu marzy po piętnastym roku. Mamy pewną pulę na Golfa w kombi, ale widzu mówi, jak proszę pana, proszę pana Romana trafi się Passat. Bo zasugerowałem widzowi, że co w przypadku jak trafimy Paska w siedemnastym roku? A? Zupełnie inna jakość pojazdu. Poza tym sama nazwa zobowiązuje. Widzu mówi, panie Romanie, wtedy dobędę ze sakwy kolejne tysiąc euro, bo na Paska tysiąc więcej zdobędę. No i to mnie się podoba. Znowu Alltrack kolejny dzisiaj. Auć. Dwunasty staruszek, ale już coś jest. Tu idzie jakaś taka ścieżka, tu się przerywa, gubi prąd i tam ścieżka idzie dalej. Interesujące. Siedemnasty rok, no to gdzie no? Szans nie ma w tym ryjoku. Bo widzu ma takie marzenie, właściwie żona widza ma marzenie zamiast Passata, którego mu szukam, ale teraz mówię o Passacie innym, taki dwunasty, trzynasty rok, czyli B siedem. Bo żona o Passacie nie marzy, to jest oczywiście inna grupa kupującego. Wiem, że jest zamieszanie, ale u mnie jest zawsze młyn. Żona by wolała Kugę za tą kasę, co stary Passat. O cholera. Co ty powiesz? Renault. Aż podskoczę. Aż podskoczę. Dobra, bo jest zamieszanie. Tylko chwilowe zamieszanie, chwileczkę, już tego wyjdziemy. Wróciłem na szwedzkie fury, żeby zapytać o Alltracka, Golfa czwórę. W międzyczasie, a czekaj, bo dzwoni. Dzwoni z Audi, ale przestał. Idę, zobaczymy, czy w biurze chłopaki już są. Dowiemy się o Alltracka i o Tiguana. Jest tam ktoś na biurze.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach CarVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia.